Czas to sposób na to, by świat miał swój sens. Żyjesz tu i teraz, tak od zawsze jest, piękna chwila minie, bo wciąż płynie czas, lecz to, co było, będzie żyło w nas, to, co było, będzie żyło w nas. Śpiewaj za chwilę będzie przed chwilą, za chwilę będzie przed chwilą i za moment ucieknie znów czas, lecz to, co było, będzie żyło w nas, to, co było, będzie żyło w nas, za chwilę będzie przed chwilą, za chwilę będzie przed chwilą i za moment ucieknie znów czas, lecz to, co było, będzie żyło w nas. A gdyby można było tak oszukać czas, do najpiękniejszych wrócić chwil wspomnienia zebrać i pod ręką zawsze mieć w malutkich ramkach zamiast zdjęć, tak by było można spojrzeć. Śpiewaj ze mną, za chwilę będzie przed chwilą, za chwilę będzie przed chwilą i tak będzie bez końca się dziać, lecz to, co było, będzie żyło w nas, to, co było, będzie żyło w nas.